Hej, Judy z tej strony. Witam na moim kanale podróżniczym Judiscover. Przed nami ostatni już film z wyprawy na Filipiny. Tym razem będziemy w centrum miasteczka El Nido. Opowiem Wam o kilku wspaniałych atrakcjach okolicy i pokażę piękne plaże. Będzie też oczywiście o kosztach i o tym, co powinniście wiedzieć, będąc tutaj. Zapraszam serdecznie!
Jesteśmy w miasteczku El Nido w końcu. Bardzo dużo się dzieje. Mamy zameldowanie od 14, a jest 13:09, więc nie wpuścili nas jeszcze do hotelu. Cóż zrobić?
Po trzech nocach spędzonych w Cabanas de Nacpan przenosimy się na kolejne dwie noce do El Nido. El Nido to chyba najbardziej znany resort na Filipinach, więc głośny i zatłoczony. Ale stąd mamy blisko do każdej atrakcji i na każdą wycieczkę do pobliskich pięknych plaż. To obok El Nido wyruszają również wszystkie island hoppingi.
Jesteśmy właśnie na pizzy, bo mamy dość jedzenia na Filipinach. Brzuchy cały czas bolą, albo coś się przewraca, albo coś jest nie tak. Także pizzo wróć.
Coś trafiliśmy nie tak coś. A pizza tutaj jest egzotycznym posiłkiem, więc nie jest tanio.
I w sumie zapłaciliśmy 1200 piso za dwie osoby. Za małą pizzę, chociaż ona ma 40 cm z tego, co pan sprawdził, więc w sumie całkiem sporo. Ale za żaden posiłek jeszcze na Filipinach nie zapłaciliśmy 1200 piso. To będzie najdroższe tutaj jedzenie.
Halo, halo, jeszcze mamy ciecze.
Pizza, słuchajcie. W dodatku oczywiście oferują tutaj pizzę na przykład z jajkiem, więc musieliśmy sobie sami skomponować pizzę. Wybraliśmy sobie składniki z listy.
Ale nawet skomponowana pizza nie ma w sumie mięsa.
Nie ma.
Nawet kurczaka, nic.
I nie jest tu zbyt popularne raczej jedzenie pizzy, a jak słyszeliśmy od jednego ziomeczka, to jest pizzę jedzą tutaj od święta. Takie Filipiny. Siedzimy pod wiatraczkiem, więc jakoś żyjemy, ale nie ma tu klimy. Nie, nie. A obok jest bardzo głośna ulica, bo jesteśmy w El Nido.
Tu wszędzie jest głośno.
O, piwko. Smakowe, jabłkowe, bardzo dobre. I kolka, żeby nie zaszkodzić sobie na brzuszek, chociaż ponoć powinna być wygazowana. Patrzcie, ta pizza jest całkiem niezła.
Tylko nie ma mięsa.
No nie. Ale wygląda jak te włoskie.
No.
Ja. Czad. Spróbujmy jej.
Pojedzeni. Pizza była całkiem smaczna. Może nie jak we Włoszech, ale naprawdę, jak na filipińskie standardy, to jestem pozytywnie zaskoczona.
Tak, była smaczna. Smakowała. <clears throat> I porcja spora.
I jesteśmy najedzeni bardzo w sumie.
Tak.
Mimo że zjedliśmy po połowie.
<clears throat> Fajnie, że mała pizza to 40 cm.
No, jak wspominam nasze wakacje we Włoszech, to tak naprawdę każdy z nas jadł po jednej. A tutaj
<laughs> To było wystarczające.
zjedliśmy połowę i było luz. W sumie spoko.
Szkoda, że bez mięsa.
A teraz idziemy oglądać zachód słońca. Póki co są takie piękne widoki. Naprawdę bardzo tu pięknie, super wygląda ta wyspa. Zaraz zobaczymy, czy będzie tutaj w ogóle gdzie usiąść. Fajnie by było. Piękne te skały w tym El Nido.
Wieczorem wybieramy się na spacer w stronę Caalan Beach i zatrzymujemy się w knajpce po drodze, z uwagi na piękny sunset spot. Jak zwykle jest nieco pochmurno, ale widoki i tak zachwycają nieziemsko. Przed nami skały i półwysep otaczający El Nido oraz Cadlao Island po prawej stronie.
Wracamy sobie z podziwiania zachodu słońca. Jest już całkiem ciemno. No i mamy widok na całe miasteczko El Nido. Pięknie odbijają się wszystkie światła w wodzie. Słychać muzykę pewnie. Tam rozkręcają się różne imprezy dzisiaj. W końcu piątek. To matcha.
Ale dirty.
Brudną maczę sobie Kamsik zamówił właśnie. Siedzimy sobie na kawce w takich okolicznościach i czekamy na śniadanko. Fajnie, nie?
Fajnie.
Delicious.
El Nido jest małym miasteczkiem mieszczącym 50 tysięcy mieszkańców. Sporo tutaj knajpek, barów, sklepików, jest gwarno i głośno. Ale tak naprawdę nie jest aż tak tłoczno, jak się spodziewałam. Wieczorami miasto ożywa i w co drugiej knajpie słychać karaoke. Nic dziwnego, w końcu Filipińczycy kochają ten sposób rozrywki.
Poubierali nas jak na ciężką wspinaczkę. Idziemy właśnie na mosteczek linowy. O tak, uprzęża we wszystkim. No i zobaczyć taki mały viewpoint, trochę się powspinać. No tak właśnie.
A pierwszą z atrakcji, którą chcemy tego dnia odwiedzić, jest Taraw Cliff. Niestety szybko okazuje się, że jest on niedostępny z uwagi na wypadek, który odbył się tutaj kilka lat temu. Na szczęście jest dostępny nieco niżej położony punkt widokowy i canopy walk. Płacimy 400 peso od osoby, czyli jakieś 25 zł. Otrzymujemy sprzęt wspinaczkowy i przewodnika, bez tego ani rusz. I pniemy się na punkt widokowy. Po drodze przechodzimy taki właśnie bujający się most wiszący. Później przechodzimy jeszcze kilka metalowych schodków i mostków między takimi ciekawymi skałkami, aż docieramy do platformy widokowej na wybrzeże El Nido. Widoczek całkiem niezły. Niedługo potem podchodzi do nas jeden z przewodników i mówi, że jak chcemy, to oni mogą z nami wejść na ten Taraw Cliff jutro o 4 rano, zanim ruszą wszystkie komercyjne wycieczki. Oni chodzą tak trochę po kryjomu. Niestety my mamy już na jutro inne plany, ale jakby ktoś chciał, to polecam pogadać z przewodnikami na boku. Myślę, że stamtąd widok musi być jeszcze wspanialszy. Podejście może być nieco bardziej wymagające, ale tutaj już ocenić musicie sami. Cała wycieczka zajęła nam z pół godzinki, może odrobinę więcej, a potem łapiemy tuktuka i jedziemy w okolice plaży Las Cabanas, a dokładnie na plażę Marimegmeg. Za dojazd tutaj płacimy 150 peso, a podróż trwa dosłownie 10 minut. Wejście na tę plażę prowadziło po takiej betonowej promenadzie między różnymi sklepikami i knajpkami. Przypominało mi to nieco te europejskie zagraniczne wejścia na plażę. Sama plaża to istny cud natury. Czyściutka woda, rajskie otoczenie wysypkami, czysty piaseczek i ten spokój morza. Planowaliśmy pójść na Tyrolkę około 17, aby obejrzeć z niej zachód słońca. Z powodu jednak długich kolejek udajemy się tam już o 15 i okazuje się, że to nadal za późno. Panowie oznajmiają nam, że ludzi czeka już tyle, że nie wpuszczają więcej i zapraszają jutro. Trochę nam z tego powodu smutno, bo jutro o 11 w południe mamy już odjazd do Puerto Princesa. Nie pozostaje nam nic innego jak zjeść tutaj jeszcze obiad kolację przed odjazdem. Ja jem kurczak teriyaki za 300 peso, a Kam makaron z owocami morza za 350 peso. Otoczenie znów zachwyca. Chociaż bardzo żałujemy tej tyrolki.
Zaraz będzie wieczór i El Nido obudzi się do życia nocnego. Pewnie wszędzie będą imprezy jak zwykle, a tym bardziej, że jest weekend, więc na pewno będą te imprezy. <laughs> Idziemy na ostatni spacer po miasteczku. Jutro wyjeżdżamy do Puerto Princesa, skąd mamy wylot.
A tak wygląda nasz przedostatni hotel. Ingo Tourist Inn nazywa się. W sumie był bardzo tani. No, bałagan oczywiście, bo to tylko dwie noce. No taki budżet room. Ale generalnie i wiatraczek mamy, i klimę mamy. I zapaszek tutaj mamy. Miejsca jest wystarczająco. I nawet pierwszy raz jest czajnik i kawy. Tak jak to było w Tajlandii w większości hoteli. No i taka łazienka jak zwykle. Wszystko razem. Ale jest okej, jest ciepła woda, mimo że na początku myślałam, że nie ma.
A za ten hotel zapłaciliśmy 3513 peso za dwie osoby za dwie noce, czyli prawie 226 zł. Tym razem w cenie nie mamy śniadania. Ostatni wieczór w El Nido spędzamy w lokalnej knajpce z widokiem na wybrzeże, przy pysznych drinkach. Kładziemy się spać wcześnie, bo stwierdzamy, że tyrolki jednak nie odpuścimy. Trzeba więc wstać około 6 rano.
Już niedługo. Co my robimy?
Na miejscu meldujemy się lekko po 8 rano i mamy numerki 9 i 10. Płacimy 800 peso za osobę i zaraz po 9 przychodzi już nasza kolej. Co za stres! Instruktor rozpędzał ludzi przed startem, co dodawało prędkości i strachu. W sumie sam zjazd ma 750 metrów i trwa niewiele ponad minutę, ale dla mnie to i tak było jak wieczność. Atrakcji dodaje fakt, że tyrolka znajduje się nad wodą i prowadzi na sąsiednią wyspę, a do tego bez względu na wagę utyka się na linię pod koniec zjazdu, a przewodnicy muszą przyjechać po ciebie na linię z drugiej strony i cię ściągnąć. Niestety opcja no Supermana, czyli należąco, tym razem była niedostępna, a chcieliśmy z niej skorzystać. A tak to mniej więcej wyglądało z drugiej strony.
Wracamy z takimi kamieniami z zipline'a. Było niesamowicie. O, tu ktoś akurat jedzie. Emocjonująco raczej. <laughs> Nie, no było ekstra. Albo bardzo szybko. Nogi mi się trzęsły, ręce mi się trzęsły i jeszcze mnie od tego brzuch boli. <laughs> Pierwsza moja tyrolka w życiu na Filipinach. I takie piękne widoki mamy. Góry.
Patrz w ogóle, że ta linka wygląda tak, jakby pod koniec pod górkę wjeżdżała. <laughs>
Trochę tak, ale wszyscy tutaj utykają, zobacz. Tu w ogóle kamizelka czyjaś została.
Tak.
No i idziemy sobie tutaj po takich kamieniach teraz. Na szczęście buty do wody nie szczególnie były tu potrzebne. Spokojnie się da przejść. Tam dalej jest trochę bardziej, trochę wody, ale myślę, że też poradzimy sobie bez problemu. Skoro ludzie w adidasach tu schodzą, to my też sobie poradzimy. I takie piękne tutaj skały obok. No, było warto wstać wcześniej, prawda?
Tak, i warto wstać dużo wcześniej i być tutaj, jak oni mówią, że się otwiera o 8:30, to 8:30 już jest kolejka tutaj na 20 osób.
Najlepiej być na 8 albo nawet 7:30 tutaj.
No tak. 8 to takie mi się wydaje minimum, bo 8:30 to naprawdę 20 osób już czeka.
No, nie słuchajcie tego, co mówią internety, żeby być po południu na zachód słońca, bo wtedy już tutaj nie przyjdziecie. Jest cut-off o 3:00 i was nie wpuszczą. A kolejka dwugodzinna. Śmigaj.
Zdejmujemy?
Po tej ostatniej już atrakcji w El Nido pozostaje nam już tylko wrócić tuktukiem na kwaterę, odebrać bagaże i w drogę do Puerto Princesa.
Dojechaliśmy do Puerto Princesy po 5 godzinach drogi.
Chyba więcej.
No, przed 12 dopiero właściwie ruszyliśmy, więc 5 godzin.
No, prawie 6.
Jeszcze nie dojechaliśmy do naszego hotelu, ale zaraz dojedziemy. Teraz właśnie co chwilę mamy przystanki, już ludzie wysiadają. No i to nasz przedostatni dzień wakacji, także trochę smuteczek, ale będzie dużo fajnych odcinków.
Tak, stay tuned.
Droga była mega kręta. Tak się kręci w głowie, że się po prostu nie da nawet spać, nic się nie da, bo rzuca cię jak workiem po tym aucie.
Jak będziecie mieli okazję być w El Nido, to nie jedźcie autobusem na lotnisko Princessa, Puerto Princesa, tylko dołóżcie 1500 i lećcie z El Nido. Warto.
Dobra, nie słuchajcie, to ma być budżetowa wycieczka, nie? A my jak zwykle siedzimy na torbach, chociaż już teraz część jest zabrana, ale no siedzimy tak sobie, tak trochę tu ciasno.
Tak, ale fakt faktem zapłaciliśmy za transport 50 zł, a nie 1500.
No, nawet niecałe 50 zł i gość zawiezie nas pod sam hotel.
No, zobaczymy. <laughs> Po drodze padało.
Tak mówił.
Coś ta pogoda nam tutaj płata figle na tych Filipinach, ale właściwie to ten deszcz jest dosłownie przez chwilkę. Jak popada, to 5 minut i zaraz przechodzi, więc nawet przyjemna ochłoda, bo tak to jest strasznie gorąco. A to nasza ostatnia kwaterka w Puerto Princesa. Na jedną noc. A bardzo nam się w sumie tutaj podoba. Posiedzielibyśmy tutaj dłużej, tylko no, w tym miasteczku ponoć nie ma za bardzo co robić. Pierwszy raz mamy kabinę prysznicową nawet. Jest taki ala mały balkonik, tarasik, tylko że jest jedno krzesło, no ale można sobie z domu wziąć drugie. No i mamy taki bardzo duży, komfortowy pokoik. I generalnie bardzo mi się podoba tutaj ten ogród i basen, i restauracja. Wszystko jest naprawdę ładne. Dzisiejszą kolację sponsoruje spaghetti. Ja mam pomidorowe, a Kam pesto.
Pesto, nareszcie pesto.
Po ile? 350 jakoś, nie? 350 piso. Tak spędzamy ostatnie parę godzin. Puerto Princesa na naszych Filipinach. <laughs> No smuteczek już powoli niestety związany z tym, że zaraz trzeba będzie wrócić stąd. No i pewnie następne azjatyckie wakacje dopiero za rok. Troszkę smutno, ale cóż zrobić. Jest tutaj przepięknie, naprawdę. Ta kwatera bardzo mi się podoba. Aż żałuję, że nie zostajemy tutaj dłużej. A w sumie daliśmy za nią 1795 peso, więc to na nasze jest 120 zł za dwie osoby. Ze śniadaniem w ogóle włącznie. Naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo tanio i bardzo ładnie. Polecamy każdego. To się nazywa Acacia Tree Garden Hotel. Puerto Princesa. 3,7 km od lotniska, jeżeli chce ktoś odpocząć po podróży albo przed podróżą, tak jak my. Przed nami dużo przesiadek, przed nami podróż do Manili, później z Manili do Kuwejtu, z Kuwejtu do Mediolanu i z Mediolanu do Krakowa. Także trochę przesiadek. Ale według kalendarza, co najciekawsze, będziemy już jutro w domu, ponieważ tutaj skraca nam się doba w drodze.
Zajebie.
Co nam się podoba w filipińskich hotelach, to to, że jest check-out do 12 i można tutaj posiedzieć przy basenie, pozamulać, dokąd się ma jakiś transport na lotnisko na przykład.
Zgadza się.
To jest naprawdę super, bo nie trzeba wstawać o chorej godzinie, tylko można sobie jeszcze tutaj pochillować tyle czasu, ile się ma. Teraz pani właśnie poszła nam szukać tuktuka. Nie wiemy, jak się dostać na lotnisko. No, zobaczymy, musimy tam iść chyba złapać jakiegoś tricykla, bo inaczej może być ciężko. Idziemy?
Idziemy.
Ostatnia przejażdżka tuk-tukiem. Żegnamy się z Filipinami powoli.
A tak szczerą informację pozostawił pan właściciel naszego tuktuka.
Czekamy sobie w niemałej kolejeczce na lotnisku w Manili do odprawy bagażu. A tam bardzo ciekawe kierunki na liście. Prawie wszędzie chciałoby się polecieć. Mamy lekko po 19, tak? Lot dopiero o 22, także jeszcze trochę to poczekamy.
Wiemy, że bez nas i tak nie odlecą.
Tak. A potem mamy 10-godzinny lot do Kuwejtu, gdzie w międzyczasie utnie nam parę godzin, bo będziemy tam o 3:20 w nocy. Ale pewnie będziemy się czuli jak rano, więc w sumie może nawet będziemy wyspani.
Będziemy młodsi.
Będziemy młodsi? Wow! A bym chciała, ale tak o parę lat, nie?
To już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów z naszych ekspedycji. W opisie filmu znajdziecie linki do naszych poprzednich filmów z wyprawy na Filipiny oraz linki do kwater.